Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj projekt kosiarka. Firma jest jakaś kastromowa. No ale silnik dobry. Takie numery. Co tam mam zrobić w ogóle? <laughs> Przyjechała na to, że urwała się linka od napędu. Wymienimy w nim świecę. Filtr powietrza, bo tak wygląda. I tą obudowę tutaj. Są dwa rodzaje. Ta jest zapinana z boku, a są jeszcze zapinane od góry. I jeszcze mamy tutaj poprawić to mocowanie. Takie myślę, że sworznie to powinny być. One się po prostu wyłamały. Co tu jeszcze? No tyle. Działamy. F I sześć mamy. A zrobimy F I osiem.
To już nie wiem, co ma pomóc. Założę się, tego właśnie potrzebujecie. Ten stan od Sanok. Numer jeden dzisiejszego notowania poplisty w R M F F M.
Kurde, jak to pokazać?
Starbucks był, był. Zabrałeś mnie na kawę, niezły deal, deal. Gdzieś tam pisałem
Zdrutowane przez czarny pazur. Nie wiem, jak to widać.
Kia i wymień swój samochód spalinowy na nowego elektryka.
Mam nadzieję, że teraz widać lepiej.
Za wymianę otrzymasz premię siedem tysięcy siedemset złotych. Do tego ładowarka Wallbox za pół ceny i dodatkowe korzyści dla posiadaczy.
<laughs> Taki kokonik wyszedł. No ale działa. Kończymy projekt. Projekcik. Kosiarki. Zostało do naostrzenia, do naostrzenia nóż. Na szesnastkę w normalną stronę się odkręca. W sumie nie był mocno podkręcony. Tak wygląda. Dotąd trzeba naostrzyć.
Nie wiem, będę to robił pierwszy raz. <laughs> Zobaczymy, jak wyjdzie.
Taki, który pomieści dużo bliskości i miłości. Za trzy miliony?
Po, po tym, po szlifowaniu wygląda tak.
Podróżą do krainy wyobraźni.
Ciekawość świata. I odwagę.
Dzięki książkom nasze dzieci są bogatsze o wartości, których nie da się tak po prostu kupić.
Ja tak zostawiam. Montujemy.
Instytut Książki.
Nawet nie wiem, co tu zrobiłem, powiem szczerze. Bo projekt zacząłem... No chyba jeszcze było lato. Albo wczesna jesień. Teraz mamy listopad. Yy, Kosiarka służy nie tylko do koszenia, ale również do zbierania liści. Dlatego powróciła po wyzbieraniu wszystkich liści, powróciła na, na ostrzenie noża. To jak widać działa. Przeróbki moje. To jak widać działa, czyli nie ma źle. Filtr powietrza. Filtr powietrza, kurde, nie pamiętam, <laughs> myślę, czy wymieniłem, nie pamiętam, ale obudowa się znalazła. Jaki był motyw z Castoramą? No, dwie linki, świeca i ta obudowa kosztowały coś koło stu złotych. Spoko, mówię, sto, sto dwadzieścia. Mówię, spoko, niech będzie, zamawiamy. A pan w Castoramie mówi, że czas oczekiwania to jest dwa tygodnie do czterech tygodni. Mówię, co pan mówisz? Jest sezon na koszenie. No żeby wcześniej to jakoś ściągnął, albo <laughs> nie da rady, bo to jest z serwisu. No i finał jest taki, że linkę musiałem naprawić. Filtr powietrza nie pamiętam, czy wymieniłem. Kurde, nie pamiętam, czy był mu na stanie, czy nie, już nie pamiętam. Świecy chyba nie wymieniłem, olej wymieni sobie yy, kumpel sam. Yy, więc w zasadzie z mojej strony to wszystko. To koniec projektu. Siemano, na pozdro. A w kolejnym odcinku sprzęt przygotowany. Będziemy robili Hondę. Yy, bak gazu, zbiornik gazu. Yy, co tu jeszcze? No. Światło włączę. Reduktor my wymienili.
Lampy przepolerowane, olej wymienny, filtry takie napierdały. Ale to będzie w następnym odcinku, bo to auto jest u mnie, ja wiem ile. A z trzeci tydzień <laughs> będzie szedł. Trzeci tydzień u mnie z auto. Więc tam będzie z niego dużo napraw. Detailing mu pierdolniemy jeszcze. Takie rzeczy będziemy robić w następnym odcinku. Takie coś. Tu jest jakiś purchelek. No ale purchelek, którym <laughs> zasadniczo będziemy robili, to jest ten purchelek. <laughs> Tutaj będziemy się coś rzeźbić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nic następnego, siema.
Czyli dzisiaj tylko taka popierdółka, ta y, kosiarka film na filmie, <laughs> bo nie mam co wrzucić. Taka jest kurwa też prawda, bo tą Hondę męczę już kurwa trzeci tydzień, nie? Dzisiaj na piętnastą może uda się do gazownika dostać, jest sobota. Y, może się uda y, dostać do gazownika, to podjadę do gazu, y, zobaczyć co tam, czemu on nie działa na tym gazie. No i co tu zostało w tej Hondzie? No, no film jest długi z tej Hondy. To sobie będziecie mieli co oglądać, bo tam <laughs> jak trzy tygodnie stoi u mnie auto, to w poniedziałek do mnie przyszło, czyli teraz w poniedziałek będą dokładnie trzy, trzy, trzy tygodnie, <laughs> jak u mnie stoi. Czyli będzie co, co oglądać z napraw, z wymian, z detailingu. To będzie jakoś w przyszłym tygodniu, w piątek postaram się wrzucić filmik. Jeżeli oczywiście uda mi się ogarnąć ten gaz, nie? Majster powiedział, że ma map sensor jest do wymiany. Jak to jest T A C cztery, to map sensor jest do wymiany. Zobaczymy. No, ja się nie mogę połączyć komputerem z tym, sam, tym moim interfejsem. Mam tu sobie taki taki jakiś interfejsik. O, tak się nazywa. Łączyłem się na pewno z tym samochodem, teraz się jakoś nie mogę połączyć. No i yy, dlatego muszę odwiedzić gazownika. Niech on stwierdzi, co tu się dzieje, niech ją uruchomi yy, ten, yy, ten gaz. No, gadałem z nim wczoraj trochę przez telefon. Yy, mówił, że czujnik temperatury może być. Tu jest jeden czujnik temperatury, tu jest drugi ten czujnik temperatury. Czujnik temperatury ten jest wymieniony. Natomiast y, mówił, że trzeba to czasami zakodować, bo inne oporności mają coś tam, coś tam. No. Podjadę do gazownika, uruchomię ją, to zostanie już mało, naprawdę. I, i filmik jakoś tam, żebyście mieli co oglądać, yy, wrzucę po prostu z tej Hondy. Na razie to na tyle. Siema, nara, pozdro, do następnego.